Victoria Justice to jedna z największych gwiazd w historii Nickelodeon. Występowała w takich serialach jak Zoey sto jeden, iCarly, a przede wszystkim Victoria znaczy zwycięstwo, gdzie otrzymała główną rolę i stała się idolką tysięcy nastolatek na całym świecie. Jednak co stało się potem? Dlaczego mimo wielu prób ratowania kariery przez Nickelodeon, którzy wzorując się na Disneyu, w pewnym momencie chcieli z Victorii zrobić popową gwiazdę, co okazało się istną tragedią? A gwoździem do trumny okazała się Ariana Grande. Ale co naprawdę doprowadziło do kompletnego upadku Victorii Justice? Co się dzieje z nią teraz? Zacznijmy od początku jej kariery, a ta sięga roku dwa tysiące trzeciego. To właśnie wtedy dziesięcioletnia Victoria razem z rodzicami po nic nieznaczącym debiucie w serialu Gilmore Girls wyprowadza się z Hollywood znajdującego się na Florydzie i osiedla się w tej samej miejscowości, tylko w Kalifornii. Ta przeprowadzka z perspektywy rodziców nie była aż tak konieczna, bo mieli oni dobrze płatną pracę na miejscu, jednak postanowili zaryzykować dla córki, która marzyła o zostaniu aktorką. I to marzenie niemal od razu pomagali jej spełnić. Victoria pojawiała się na wielu castingach do drugoplanowych ról, na których wypadała naprawdę nieźle, dzięki czemu pojawiła się w jednym z największych disneyowskich seriali w historii, Nie ma to jak hotel. Wystąpiła gościnnie w zaledwie jednym odcinku. Mimo tego, że widzowie ją polubili, to nie podpisała ona kontraktu z Disneyem, który nie uważał, że Victoria jest materiałem na gwiazdę. A ta w międzyczasie występowała w przeróżnych reklamach i sesjach zdjęciowych dla takich firm jak Gap, Ralph Lauren czy Guess. Władze Disneya nie zauważyli w niej żadnego potencjału. Inaczej było z producentem Nickelodeon Danem Schneiderem, który już na początku wiedział, że Victoria Justice jest materiałem na gwiazdę.
When she walked in and said, "Hi, I'm Victoria Justice and I'm twelve years old," I was like, all right, this kid has real charisma. I'm thinking this is a kid I want to probably develop a T V show for.
Dzięki niemu Victoria otrzymała swoją pierwszą stałą rolę, którą była Lola w serialu Zoey sto jeden, a z czasem utwierdzał się w przekonaniu, że Victoria będzie przyszłą supergwiazdą.
Victoria Justice is gonna be one of the biggest stars in the world within five years. I think the girl's gonna be making ten million dollars a movie.
Podczas nagrywania Zoey Victoria wyróżniała się na tyle, że Dan już wtedy chciał zacząć nagrywać serial, w którym główną rolę gra jego nowa ulubienica, jednak zdawał sobie sprawę z tego, że musi dać jej trochę czasu, dlatego rola Loli była idealna, aby Victoria mogła się rozwinąć. W dodatku zaczęła uczęszczać do teatru i na dodatkowe lekcje aktorstwa tylko po to, aby podnieść swój poziom i z sezonu na sezon było widać jej znaczną poprawę. Niestety serial zakończył się dość niespodziewanie, bo Jamie Lynn Spears, która grała Zoey, w wieku szesnastu lat zaszła w ciążę, co wywołało ogromny skandal. Ta sytuacja strasznie kolidowała z wizerunkiem Nickelodeon i między innymi przez to Jamie sama odeszła, bo chciała zająć się macierzyństwem. Ten koniec uwielbianego przez miliony nastolatek serialu był niespodziewany, co też było szansą dla Dana, aby zrobić serial wokół nowej gwiazdy, która w międzyczasie wystąpiła też w kilku filmach jak Kiedy coś zjemy czy Przygody w Appletown, gdzie Victoria po raz drugi w swojej karierze zagrała z braćmi Sprouse. Film jednak okazał się istną tragedią, pewnie mało kto z was w ogóle wie, że taki film kiedykolwiek wyszedł.
A od debiutu Zoe w branży wiele się zmieniło. Trendy przejęły seriale, w których co chwila wtrącane były różne piosenki. Najlepszym na to przykładem była Hannah Montana, dzięki której Miley Cyrus stała się popową gwiazdą. Ten trend zauważył również Dan Schneider, który chciał stworzyć podobny serial dookoła Victorii Justice i co ciekawe, to ona wymyśliła całą fabułę serialu, która w dużej mierze bazowała na jej życiu, co jest dość interesujące.
I was on Zoey one oh one, which was a show that Dan Schneider had created for Jamie Lynn.
Mhm.
And when that show was ending, we were talking about doing a potential show for me. And he took me to dinner one night and um, was like, you know, Victoria, like, what would you want your show to be about?
Mhm. Mhm.
And I was like, well, when I first moved out to L A, I didn't know anyone, and I was enrolled in a performing arts middle school, and I had singing and acting and dance class uh, every day.
Mhm. Yeah.
Um, and that was, you know, that was my life. And so I think it'd be cool to do, do a show based off of that.
Uh-huh.
I w ten sposób powstał uwielbiany przez miliony serial Wiktoria znaczy zwycięstwo, który zadebiutował w marcu dwa tysiące dziesiątego roku, przyciągając przed ekrany blisko sześć milionów widzów, co było porównywalne z sukcesem Hanny Montany. Oczywiście w tym serialu pojawiało się wiele śpiewanych scen, większość aktorów miała przeszłość w różnych musicalach, wszystko w jasnym celu, aby na wzór Disneya dzięki serialowi robić z nich również muzyczne gwiazdy, co po części im się udało. Spełniło się też marzenie Wiktorii o głównej roli, ale też o tym, aby zostać piosenkarką, a Nickelodeon dało jej na to szansę. Była bardzo mocno eksponowana przez stację, kreowano ją na gwiazdę już nie tylko w branży filmowej, ale też muzycznej, a z tym miała pomóc popularna wytwórnia Columbia i Sony Music, którzy odpowiadali za produkcję albumów związanymi z serialem, a tę płytę tworzyły osoby, które współpracowały z takimi gwiazdami jak Britney Spears czy Kesha. Mimo tego ogromnego zaplecza płyta Victorious Music from the Hit T V Show komercyjnie ani trochę nie zbliżyła się do płyty Hanny Montany, co było głównym celem Nickelodeon. Zadebiutowała ona na piątym miejscu listy Billboardu, sprzedając zaledwie czterdzieści jeden tysięcy kopii. To uważano za ogromną porażkę, a druga płyta spikowała na osiemnastym miejscu, sprzedając zaledwie trzy tysiące kopii, co oznaczało już istną tragedię projektu, w który włożono miliony dolarów, a Victoria nie porwała milionów osób tak jak wcześniej zakładano. Choć sam serial regularnie utrzymywał około trzech milionów widzów, to jak już wiecie, nie przełożyło się to na karierę popową Victorii Justice. A co gorsza, całe show, które w pewnym stopniu opierało się na jej życiu, skradła jej Ariana Grande, która stała się ulubienicą widowni, a utwory z jej udziałem, które znalazły się na albumie, osiągały największą liczbę odsłon. W tym czasie, grając jeszcze w serialu, Ariana zaczęła pracę nad swoją debiutancką płytą Yours Truly i większość obsady cieszyło się z sukcesu Ariany, która na przestrzeni trzech sezonów stała się nie tylko ulubienicą widzów, ale też największą gwiazdą serialu, co lekko mówiąc nie podobało się Victorii Justice, która czuła zagrożenie ze strony Ariany już od początku emisji serialu. A gdy ta była wychwalana przez innych, to Victoria robiła coś takiego.
Something you don't know about Ariana Grande is that she literally sings everything. Like she's she's starting to forget And talk in her own voice because she sings everything.
Yes.
And it's a good thing because she's a beautiful voice, but it's awesome. She sings absolutely everything. She never stops.
That's not true, Liz. You sing a lot too. Like, especially during rehearsals.
I, I think we all sing.
To zwykła błahostka, ale to nagranie wywołało w dwa tysiące dziesiątym roku ogromną burzę w mediach, które sugerowały to, że Victoria nie potrafi pogodzić się z tym, że Ariana jest od niej lepszą wokalistką i to tutaj miała się na dobre zacząć zazdrość i nienawiść Victorii Justice i Ariany Grande. Bo niedługo później zaczęto mówić o tym, że Ariana jest źle traktowana na planie serialu, że ktoś się nad nią znęca. Oczywiście nie mówiono wprost, o kogo chodzi, ale fani, biorąc pod uwagę wszystkich uczestników serialu, jednogłośnie twierdzili, że nad ich ulubienicą znęca się główna gwiazda programu. Oglądając materiały z backstage'u można odnieść wrażenie, że z roku na roku ten konflikt się nasilał. A po zakończeniu serialu obwiniano Arianę Grande, że przez nią jej nowe show Sam i Cat, w którym była główną gwiazdą, zakończono nagrywanie uwielbianego przez miliony serialu i na te zarzuty na portalu Ask F M postanowiła odpowiedzieć Ariana, gdzie napisała tak. Jedynym powodem, przez który zakończono serial, jest to, że jedna z dziewczyn nie chciała w nim grać. Wolała pojechać w solową trasę koncertową. Gdybyśmy pojechali w trasę całą ekipą, Nickelodeon zrobiłoby jeszcze jeden sezon, a Sam i Cat nagrywano by w tym samym czasie. Ale wybrała inaczej, mam dość tego pieprzenia. No i nie zgadniecie, kto w tamtym czasie pojechał w solową trasę? Tak, tak, Victoria Justice. I na słowa Ariany odpowiedziała na Twitterze, pisząc tak. Niektórzy wrzucą przyjaciela pod autobus po to, aby pokazać się w dobrym świetle. No i dodała hasztagi przestań być fałszywym i hashtag gdyby tylko wiedzieli. Więc bez dwóch zdań konflikt zaczął się na dobre już w mediach społecznościowych. A oliwy do ognia dolał wywiad w magazynie Seventeen, gdzie Ariana powiedziała, że pracowała na planie z kimś, kto wprost powiedział jej, że nigdy jej nie lubił. Ale z jakiegoś powodu czuła, że potrzebuje akceptacji z jej strony, dlatego zaczęła się zmieniać, żeby ją zadowolić, przez co przestała być towarzyska i pozytywnie nastawiona. W tamtym momencie była bardzo nieszczęśliwa. Oczywiście cały wywiad również wymierzono w stronę Victorii, która w żadnym momencie sama z siebie nie atakowała swojej koleżanki, jednak Ariana w tym momencie w mediach grała ofiarę. A przede wszystkim dzięki karierze muzycznej miała ogromną grupę odbiorców, którzy ją popierali i klepali po plecach, bo ta przechodziła przez piekło na planie i po dwóch latach na temat tego konfliktu wypowiedziała się Victoria Justice w wywiadzie dla Meredith.
So basically, there was an article in Seventeen magazine where she had said that she was bullied on set, and the magazine basically alluded to it being me. Um, and then, so once the article came out, actually before it came out, she texted me privately and she was like, oh my gosh, I am so sorry. You know how the media like twists words. I was not talking about you. Obviously, like I was talking about one of um, someone on Broadway that I had worked with. And, but once it got out there, like everyone thought that I was this bully and that I was mean to her, which couldn't be further from the truth. Like, sure, we have had like our differences, but at the end of the day, like everyone in the cast of Victorious was a family, and I love and respect all of them and wish all of them well no matter what. And then people were blaming me, saying that I was selfish for going on tour and that I was the reason why Victorious was canceled, which first of all couldn't be further from the truth because I am not a Nickelodeon executive. I have <laughs> absolutely no power over whether or not the show continued on. And a lot of the other cast members didn't Want to go on a Victorious tour anyway.
Jak mogliście usłyszeć, kilku członków serialu również nie chciało wybrać się w trasę koncertową, więc wina za zakończenie serialu nie do końca leży tylko po stronie Victorii. A ta zapytana, czy kiedykolwiek chciałaby współpracować z Arianą Grande, dość dyplomatycznie odpowiedziała, że nie, mówiąc, że w tym momencie bardziej skupia się na aktorstwie, a Ariana na muzyce. Dlatego raczej nie będą razem współpracować, co potwierdziła sama wokalistka, która po dwóch udanych albumach zaprosiła do teledysku Thank You Next niemal całą obsadę Victorii, tylko bez Victorii. Co tylko potwierdziło to, że ten konflikt nadal trwa i lekko mówiąc kobiety nadal za sobą nie przepadają. I tak pozostaje do tej pory, chociaż ten konflikt pomiędzy Arianą a Victorią po raz kolejny stał się głównym tematem serwisów plotkarskich po wywiadzie Alexy Nicolas ze Sloanem, w którym opowiedziała ona między innymi o swoich relacjach na planie Zoey sto jeden.
I mean, I know people like love, I know like the generation after Zoey one oh one is like Victorious and, you know, loves her, but like Victoria Justice was one of the worst individuals I have ever come into contact.
Victoria did know. Loves her, but
I mean, I'm, she was worse than Jamie.
I'm sure she was. Oh my God.
I mean, really, my like actual experience with her, because she was supposed to be my friend, and at least Jamie wasn't like ever trying to be my friend.
Yeah. But she like was a horrible friend, like friend.
So, right. Exactly. And honestly, it's sad because you even see that video with her with Ariana Grande, and you're like, wow, you're still like, you're, you're so insecure in a way that's, you don't need to be. You know, she's a beautiful girl.
Yeah.
She's a very smart person. She doesn't need, yeah, she can sing a little bit.
She could sing a little bit.
Więc tak, po tym wywiadzie spora część osób uwierzyła Arianie, która ponad dekadę temu mówiła o tym prześladowaniu przez Wiktorię na planie, a tamten wywiad i też ten udzielony przez Alexę Nicolas zniszczył wręcz reputację uwielbianej gwiazdy z dzieciństwa, której kariera po konflikcie z Arianą Grande nie potoczyła się tak, jak mogłaby sobie to wymarzyć. Przede wszystkim jej kariera popowa po dwa tysiące trzynastym roku niemal nie istniała. Tak jak mówiła, skupiła się na karierze aktorskiej, do której zaraz przejdziemy, bo w dwa tysiące dwudziestym roku Victoria Justice wróciła z utworem Treat Myself, którego styl porównywano do Olivii Rodrigo. Niestety utwór nie trafił na żadną listę przebojów, mimo to od tamtego czasu wydała kilka utworów jak Last Man Standing, Row czy Down, ale żaden z tych teledysków nie przekroczył miliona wyświetleń. I skłamałbym mówiąc, że lepiej wygląda jej kariera po odejściu od Nickelodeon, bo poza perfekcyjnym połączeniem, które trzy lata temu przez chwilę był hitem Netflixa, reszta filmów, w których grała, miała problemy z tym, aby finansowo wyjść na plus, a przed ekrany nie przyciągały one milionów osób. Do tej pory Victoria utrzymuje się w branży, grając w tych, nazwijmy to, niszowych filmach, ale po ogromnym sukcesie w Nickelodeon nigdy nie stała się supergwiazdą Hollywood, co prawie dwie dekady temu wróżył jej Dan Schneider.
Victoria Justice is gonna be one of the biggest stars in the world within five years. I think the girl's gonna be making ten million dollars a movie.
A wy co myślicie na jej temat? Czy gdyby nie konflikt i jej ogromne ego, o którym wielokrotnie się mówiło, osiągnęłaby więcej w branży filmowej? Moim zdaniem bez dwóch zdań. Konflikt z Arianą, ale też trochę brak takiego przebojowego charakteru nieco ją ograniczył i zahamował jej karierę. Nickelodeon też doprowadziło do tego, że wszystko miała podane na tacy i w przeciwieństwie do innych gwiazd nie musiała o nic walczyć, bo wszystko podsuwano jej pod nos. Dajcie znać, co wy sądzicie na jej temat i tej jej na ten moment dość nieudanej kariery. Kto wie, może jeszcze stanie się najpopularniejszą wokalistką na świecie i tego jej życzę. A w tym materiale to tyle. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!